Siema! Dzisiaj was oprowadzę po mojej restauracji w aplikacji My Restaurant. I nie, nie jest to sponsor. Dobra, zacznijmy sobie. Mamy tutaj recepcję. Mam tutaj trzech pracowników. Tu mamy miejsce na ten. Nie wiem, ten psikacze jakieś tam. Tutaj mamy papier toaletowy. Lecimy dalej. Tutaj zbieramy pieniążki, bo muszę. Nie, bo nic nie zarobię w tym głupim hotelu. Tutaj mamy pracownika. Siema. Co w ogóle ten tego. No, wprowadza ludzi na parking. O. Lecimy dalej. Tu mamy jeden pokój. Oczywiście robimy level drugi od razu. Napiszcie, czy chcecie kolejną część. Kolejny odcinek z tego, jak gram w tą grę, bo to wcale nie jest ciekawe. No ale może mogę zrobić kolejny odcinek, jak w to gram i ulepszamy się do 8 levelu, bo na 8 levelze po prostu mam jak to. I mam, jak to się nazywa, windę do góry. A level trzeci to już nie chce mi się tego robić, żartuję. Wjeżdżam kolejną areę, ale nie. To nie chodzi. To mówi. Dobra, tutaj mamy, jak widzicie, pokoje. Oczywiście mamy już kilka sprzątaczek, co sprzątają pokoje. Tutaj mamy kibel, tutaj jest chyba jedna toaleta, jeden papier potrzebny w jednym, ale to nic. Tutaj właśnie, no, widać jak dbają o pokoje w hotelu. A co to jest na źle? A, zostawiła szafki otwarte. Ale niemiłe. Kolejny pokój już na maksymalnym levelu. Tutaj mamy pokój. Dobra, od razu posprzątam, jak poszedł. O nie, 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 ja to zbieramy. Tutaj mamy kolejny pokoik. Tu mamy kolejny pokoik, aż mogę już od razu posprzątać. A nie, ona już sprząta. Mam kolejny pokój. No i kolejny pokój to już jest nowa arena. Arena? Pyk. Tutaj musimy na sprzątaczkę zarobić. Tutaj ma na pokój. A tutaj jeszcze nic nie ma. I my przechodzimy przez dwór. Dobra, zbierzmy sobie troszkę pieniędzy. Wow! Ile pieniędzy! O, no już mi starczy na sprzątaczkę. Czy ktoś ma...
Co ty tam robiłaś? Bo jakoś dziwnie to było. Dobra. Lecimy dalej. Oczywiście na dzisiejszym odcinku pozdrawiam Melonka, Smichala, Marcela i całą ekipę. Całą naszą grupę, kolonię specjalną.
I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now
Levele 3 w ogóle będę robić już później. Jak będę miał więcej pokoju, jak będę już tam trochę zrobię. To tutaj też zrobię w końcu. Napiszcie, jakie chcecie, abym gry dla was nagrywał jeszcze do końca tego 27 sierpnia. Bo mogę jakieś dla was gry ponagrywać. Oczywiście na telefon. Dobra, tutaj się zbierze. Tutaj też zbiorę. Dobra, o nie. Dobra, lecę dalej.
Waiting around is a waste, and counting the days is November. Loving is good as they say.
Widzę. Oj. No widzę. Speed. Dobra, to nam prowadzi do przyspieszenia sprzątaczki. A, on rzeczywiście jest wolna. Znaczy, oczywiście ma kroki wolne. Zbieramy szybciej. Teraz postaram się dla was trochę częściej robić filmy przed szkołą. Oczywiście. Bo była długa przerwa od serii Inwazji Robotów na People Playing. Teraz zrobiłem dwie piosenki, które też wam polecam zobaczyć. No i teraz troszkę też ponagrywam, bo szczerze chcę, żeby mój kanał trochę wzrósł. Ale od ostatniego wzrosło mi o jakieś 30 subskrypcji. Jak na 40. Dlatego wam bardzo dziękuję za te subskrypcje. Może uda nam się wbić 2100 w końcu. A naszym celem następnym jest, znaczy właśnie naszym następnym celem jest 2200. To jest drugi, kolejny cel. Znaczy to jest ten cel, potem będzie 2500 cel. Aż w końcu 3000. A co zrobię na 3000? To nie wiem. Napiszcie, co chcecie na 3000. Oczywiście nie twarz. Dobra, dobra, mamy... Ale ona wcale nie jest szybka. Chyba że szybciej sprząta. A, no tak, ona szybciej sprząta. Dobra, od razu sobie na pokój zrobię. A nie, nie stać mnie jeszcze. VIP 27, ale on jest za reklamę, to nie, to po co? Po co oni mi chcą wciskać reklamę?
Zrobię też, jak wrócę, czy jak 27 sierpnia, prawdopodobnie od 27 sierpnia zrobię serię Minecraft SMP na serwerze jednym, gdzie gram też Melonek na przykład i Hawiszymi. A jestem z nimi, prawda, chyba w sojuszu, o ile się nie mylę. Dlatego też trochę będzie serii. Ale nie wiem, który raz, nie wiem, czy to jest pierwszy raz, kiedy ja nagrywam dla was film przez telefon, jakąś gierkę na telefon. Nie wiem. Nagrywam to oczywiście, nagrywam to, widzowie, 23 sierpnia, a kiedy ja to nagram, a kiedy ja to wrzucę, to nie wiem, jeszcze będę musiał to dzisiaj zmontować. Na telefonie oczywiście. I wiedzieliście, że jak jest Diavola w Polsce, to pizza w Diavoli smakuje tak samo jak we Włoszech? No bo tam robią włoską pizzę. Wow, kto teraz mi pewnie będziecie pisać, wow, kto tego nie wiedział. No nie wiem, ja dopiero się dowiedziałem, jak jadłem pizzę. Napiszcie, jaka jest wasza ulubiona pizza. Nazwa oczywiście. Tam smak. To każdym smakom będę przypinał serduszko. A i napiszcie też w komentarzu hashtag pizza i hashtag hotel. Nie wiem dlaczego, bo robimy hotel. No w sumie.